Witamy wszystkich w programie Kreatywny Maluch.
Witamy wszystkich w programie Kreatywny Maluch. Witam.
Wita.
Kasia.
Kasia, pani Ewa, Filip.
Dobrze, słuchajcie, a co dzisiaj? No, dzisiaj moja propozycja dla tych, co się denerwują i szukają sposobu na to, żeby się troszkę uspokoić. Denerwują, złoszczą. To może przyda się taki miś, który może się tak kiwać w jedną i w drugą stronę. Zobaczcie, i tak patrzeć się na tego misia.
Słodki.
Patrzeć, to może się uspokoimy trochę, co?
To jest taka...
Taka trochę bańka wstańka, nie?
Tak, tylko że jak się...
No to nie w tą stronę, no, bo to jest tego. I zobaczcie, z czego jest ten miś zrobiony? No przede wszystkim papier, a z tyłu nakrętka wypełniona u mnie modeliną, a u Was może być plasteliną.
Z nakrętki. Wydarzy się coś niezwykłego.
Musi być jakiś taki obciążnik.
Tutaj jest wydarzy się coś niezwykłego.
O, widzisz, Filip, czeka Cię coś niezwykłego.
U mnie jest nie pękaj.
Nie pękaj, a u mnie jest, no nieważne.
Już się wydarzy, bo tata mi już powiedział, co się wydarzy niezwykłego.
Co się wydarzy?
Ja jadę tam, gdzie będę walczyć na koniach.
Uuu.
Tylko na to czekałeś.
No właśnie, tylko na to czekałam. No to co, zaczynamy, tak? Od czego robimy? No musimy zacząć od tego, żeby zrobić misia. Mój misio będzie różowy, Filipa zielony, a Kasi oczywiście niebieski. I tak.
Tak jak zwykle.
Bierzemy mniejszy, mamy tak, dwa kółeczka, jedno duże, drugie małe.
Ja już wiem, jak to zrobić.
Duże brzuszek, małe główka. Na małe kółeczko naklejamy pyszczek.
Na małe kółeczko naklejamy piściek.
Tak.
Czy pyszczek naklejamy na małe kółeczko?
Na małe kółeczko naklejamy pyszczek. Tak powiedziałam.
A to nie. Pyszczek naklejamy na...
A nie smaruje się o tego?
Ojej, pomyliłam się.
No tak, na małe kółeczko naklejamy pyszczek. Chyba dobrze powiedziałam.
Nie.
Tak.
Tak.
Na duże kółeczko naklejamy.
Naklejamy małe uszy.
Chyba naklejamy mały pyszczek na duży łepek.
Co?
Tak się mówi.
Naklejamy małe uszy.
Małe uczka o te?
Tak, tam są takie malutkie. Najmniejsze z tych wszystkich części. Tak, te.
Siódę.
Już jak mamy uszy, mamy pyszczek naklejony, to możemy, uwaga,
Nie chcę mi się przykleić.
a to co to jest? Coś się a i drugie uszko jeszcze naklej. To możemy narysować nosek.
Spadł. Spadł. Nie mogę przykleić.
Oczka.
A ja pamiętam prawie nasze wszystkie nagrania.
Mhm.
Ja nie pamiętam <laughs> nawet jednego.
Ja pamiętam nasze pierwsze nagranie.
No można sobie zobaczyć w internecie.
Wow, czas na wspominki nadszedł. Nie?
Można sobie zobaczyć w internecie.
Mhm. <laughs> Mhm.
Na YouTube.
Kasiu, oczka rysujemy.
Ale to było już dawno. Ja byłam malutka, a Filip jeszcze mniejszy.
I pyszczek łączymy z brzuszkiem. O, wyszło nam coś takiego. Dobrze.
Jedno mniejsze, drugie większe.
To już jest prawie większy.
Brakuje jeszcze łapek.
Łapki. Nie, to jest moje.
Już nawet nie pamiętam, ile lat my nagrywamy.
Już sam nie wiem co ja mam.
No, słuchaj, Kasia, ile teraz masz? Ty masz teraz 10 lat, tak?
9.
No, ale rocznikowo 10 można powiedzieć.
No, tak.
10 lat?
No, rocznikowo mam 10 lat.
A jak zaczęliśmy nagrywać, słuchajcie, to Kasia miała... A ty, Filip, ile masz lat?
Mam 8,5.
8,5. To 9 można... No 8, dobrze, bo ty jesteś 2 lata młodszy od Kasi. To Kasia miała prawie 4, a Filip miał prawie 2.
Lata.
Nie, a Filip miał już 2 skończone. Także zobaczcie, ile to lat. Ja nie powiem, ile miałam lat i nie powiem, ile mam teraz. <laughs> Bo to nieważne, bo to
Hopsa. Hopsa.
To ile my lat
nieważne. Zawsze 20.
To w takim razie ile my już lat nagrywamy?
<laughs> No to prawie 8, gdzieś tak o 7 wychodzi. Tak, dobrze liczę, 7, 6, o tak.
No chyba jakieś 6.
No, gdzieś tak. Także słuchajcie, czas leci.
Albo 5.
No i rączki.
Chyba 5.
5.
No.
Trochę dłużej.
Wydaje mi się chyba, że 5.
Nie, trochę dłużej.
No 6, tak gdzieś około 6-7 lat.
No tak, około...
No, około 6.
Jak ja mam już rocznikowo 10, to tak około 6.
Hopsa.
Około 6 lat nagrywamy.
Jak ja będę miała 10 lat, to już...
Czas leci, słuchajcie.
No bardzo szybko.
Dobrze, no i nasz misio jest gotowy. To teraz musimy sobie przygotować korek. A korek przygotujemy w ten sposób, że no zaczynamy od tego, że musimy, dobrze, przykleję Filipku, musimy wypełnić go z tyłu troszkę modeliną, obojętnie jaki kolor modeliny,
Jak to normalnie?
Ja zielony.
bo jej i tak nie będzie widać.
Ja niebieski. Dla nas i tak jest ważne. Dla dzieci i tak jest wszystko ważne.
Hopsia.
Nawet jaki kolor modeliny będzie. Trochę mniej czy tyle?
No zobaczymy.
Może tyle na razie.
Czy będzie się trzymał jeszcze mało?
Jak to rozgrzać?
No tak, to nie trzeba bardzo rozgrzewać, bo to wkleja się. Kasiu, o tak, zobacz, wkleja się, widzisz?
Ops.
O.
Ja może o taki kolor.
Bo bez tej modeliny by nam się misio przewracał, a ta modelina troszkę obciąży korek. I teraz tak, u mnie już modelinka jest wklepana, tak wklejona, Kasiu, tak wiesz co?
Ale twarda, ale twarda, ale twarda.
O, to też już się ładnie tu... No twarda, ale wiesz co, to nie musimy jej bardzo rozgrzewać.
Ja ją sobie trochę rozgrzeję, bo jest strasznie twarda.
Bo ją i tak trzeba tylko wkleić, dobrze? Już, Filipie?
I to przyklejamy tutaj i koniec.
Filipie, trochę za mało, weź. Tak, i teraz odlepiamy.
A to jest taśma została.
Tak, to jest taśma dwustronna. I równo misia naszego staramy się przykleić.
Muszę ci go pokazać.
I mój misio już jest i słuchajcie, już może się kiwać. Już misio ma kolegę, koleżankę.
I kolejną koleżankę.
I kolejną koleżankę. Czekaj, wiesz co, Kasia, to jak się tak przykleiło, to, bo może ja ci przykleję trochę modeliny, co?
Hopsa.
Bo będzie krzywo, o.
Hopsa.
Jest dobrze. Zaraz Filip, o, już jest dobrze, dobrze.
Urabuja się.
Odklejamy. Jest misio, wiesz co, właśnie nierówno się przykleiło, musimy jeszcze go poprawić. O. I trzyma się, tak?
Mhm. Hop, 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 hop.
Dobrze.
Cześć.
I jeszcze jeden misio.
Cześć, cześć.
I misie gotowe. My się z wami żegnamy i już teraz naprawdę życzymy udanych wakacji.
Wakacji. Tak.
Do zobaczenia kiedy?
Za 2 miesiące?
Za 2 miesiące, czyli kiedy się zaczyna rok szkolny?
Nie.
Śniu.
We wrześniu. Do zobaczenia we wrześniu. Wypoczywajcie.